Dzień dobry, tak się <laughs> ładnie wyglądam, bo z kościoła wracam po prostu. Nie chciało mi się do domu wracać, nie tam, gdzie właśnie mieszkam, tak na osiedlu po prostu i nie chciało mi się wracać po prostu. Bo my, proszę Państwa, chcieliśmy Państwu pokazać, że kabaret to jest życie i że tam wszystko może się zdarzyć. Bo ja byłem świadkiem pewnej strasznej historii, bo to było tak, bo ja byłem tu, a to się działo tu. Nie, ja byłem tu, a to się działo trochę bliżej, tak. A nie, ja byłem tu, a to się działo tu, no nie? No nieważne, bo ja potem po tym 8 minut płakałem. Po prostu i chciałem zobaczyć, jaka będzie Państwa reakcja, także proszę, o.
No co?
Marta!
Co?
Pytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, to ma być cienki czy gruby?
Co?
Pytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, to ma być cienki czy gruby?
Mamo! Mamo! No co? Łaska! Co? Spytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co ma komanika kupić, to ma być cienki czy gruby?
Co?
No spytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co ma komanika kupić, ma być cienki czy gruby?
Mama! Mama! Co? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co go kupić, ma cienki czy gruby? Co? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co go kupić, ma cienki czy gruby? Koperek głupcy!